Cześć moi drodzy, witajcie. Jak doskonale wiecie, dzisiaj była premiera Bravo Sporta, Bravo Sporta numer 20. Ja pozwoliłem sobie zakupić ich trochę. Przede wszystkim z tego względu, że wychodzi to taniej niż saszetka w sklepie normalna, ponieważ Bravo, jak doskonale wiecie, kosztuje 3,50. Dodatkowo dostajemy, jak tutaj można zauważyć, dwie karty limitowane i są to niestety, ale dwie karty limitowane stałe, czyli w każdym Bravo są takie same. Jest to Żyro oraz chyba Lovrensis. Ja tych limitek nie miałem, także świetnie. A że większa ilość, no to będzie na jakieś wymiany, myślę, zagraniczne albo coś w tym stylu, albo komuś po prostu braknie w sklepie Bravo, będzie chciał te limitki, nie ma żadnego problemu. Na razie mam tutaj 5, więc może to w ten sposób zrobimy, żeby nie było. Otworzymy, tu damy tło, postawimy, a tutaj mamy dwa luzem. No i co, moi kochani, otworzymy sobie. Myślę, że gazet wam nie będę prezentował. Może tak tylko pokrótce przelecę. Gazetę to pewnie wszyscy z was już doskonale widzieli. Neymar. O, Ekstraklasa gra online w kioskach. Na razie nic o naklejkach nie mówią. Ciekawe, czy będą w ogóle. Pewnie tak. Plakat Ibry, między innymi Krosa. Już dziwnie to wygląda nimi. Szkoda go, kurde, naprawdę go szkoda. Bayernowi brakuje po wczorajszym meczu wygranym w słabym stylu właśnie lewy nad Moskwą. No, widać, że ten Bayern jeszcze się musi dograć, zgrać, bo to nie jest to, to nie jest ta armata, która była w zeszłym sezonie. Mamy naszych kochanych siatkarzy, jeszcze raz chłopaki, super. No i to jest cały Bravo Sport, tak? A spadaj tu. Co nas najbardziej interesuje? Limitki. O, moi kochani, jaka fajna sytuacja. Po raz n-ty jestem oszukany. Jestem oszukany na miarę światową. Dobrze, że ich mam więcej. Mamy limitkę Lovrencisa. No bo co to tu? No, u mnie są po jednej. To jest ciekawe, zobaczcie. Nie, tu są dwie. To ta jest jakaś lewa po prostu. Lewa Bravo. Jedna limitka tylko. I jedna saszetka. Powinny być moim skromnym zdaniem, a tak jest, wiem, bo widziałem wasze filmy, są dwie. Na szczęście widzę tutaj w jednym z Bravo Żyro. No i mamy saszetkę, także tutaj jedna, a tu już będzie chyba w tym drugim. Powinno już być ok. Jest saszetka, jest znowu Lovrensis.
I piękna limitka Żyro. Naprawdę, no te limitki bardzo mi się podobają. Wyszły i ja właśnie ze względu na te limitki to postanowiłem zbierać T-Mobile, bo tak jak doskonale wiecie, te podstawowe karty jakoś tak do mnie nie dotarły. Ale jest ok, jest naprawdę w porządku. Także mamy te dwie limitki, mamy kolejną gazetkę. Pach. I co? Otworzymy sobie może te dwie saszetki. Zobaczymy, co będzie w nich ciekawego, tak? Pyk. Pyk, pyk, pyk. Tak, otwarta, czy otworzona, jak wy tak wolicie, niech tak będzie. I jedziemy. Mamy Dancha, Klepczyńskiego, Marciniaka, Gola, Efir i tylko gwiazda Ferreira. Tylko gwiazda, no to słabo, słabo, jak na gwiazdę to słabo. Mazóweczka przyjdzie tu. Jeżeli nie trafimy jakiejś fajnej karty, otworzymy sobie jeszcze jednego. Co tam, trzeciego. A już tam wiem, że jest specjalny, ale może nie widzieliście. Chociaż znając was, to pewnie już wiecie co. Madera, Pietrowski, Stawarczyk, Pazio, Lukas i mamy Stawarczyk, proszę. Tutaj był Stawarczyk. Jest i mamy także go na mistrzu obrony. Także super, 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 super. Fajnie, ta karta jest akurat w porządku. Ach, niech stracę. Otworzymy, ja czy stracę. Otworzymy sobie jeszcze jedną. Czy tutaj znowu zostałem oszukany? Nie, tym razem znowu nie jestem oszukany. Muszę sobie jeszcze kupić tych Bravusów ze względu właśnie na te limity. One mogą być naprawdę przydatne, bo są bardzo ładne. I mamy kolejną saszetkę i mamy kolejne Bravo. Brawa polecą oczywiście na makulaturę. Nie zbieram gazet. Nie zbieram też plakatów. O. Fajne te akcje mi się podobają, te Bravo robi. Już się nie umiem doczekać, jak zrobią z Champions League, to wykupię całe kioski. Mokawa, sorry. Jankowski, Surma i Jakub Bąk. Mamy tutaj go na gwieździe, czy wschodzącej gwieździe, może tak. I mamy ulubieńca fanów Malinowskiego. Nie było go tu czasem?
Byłoby, nie, nie było. No fajnie, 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 fajnie. Całkiem, całkiem fajnie. Widzę, że trochę z bazówek kart, których nie miałem, też skoczy, więc ja się bardzo cieszę. Żałuję tylko, no, 3 saszetki, tak? Dwie karty specjalne tylko były. Bo otwierałem 3, nie? To tutaj nie było nic ciekawego. No, ale nie najgorzej, no. Jak za taką kwotę myślę, że zdecydowanie warto, tym bardziej, że jak tutaj możecie zauważyć 3 i 2. Fajnie, fajnie, fajnie. Ja będę jutro prawdopodobnie kupował kolejne, jeżeli jeszcze będą. I to tyle. Dzięki za uwagę. Na razie, hej.